Pamiętacie Sailor Moon? Nie, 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 nie chowajcie się w swoich szafach. Spokojnie, spokojnie, bądźmy szczerzy, wszyscy oglądaliśmy Sailor Moon, a powodów ku temu na pewno było wiele. Z pewnością w tamtych czasach japońska animacja była dla nas czymś zupełnie nowym i nieznanym. I w zasadzie była to naprawdę porządna seria, mimo iż zestarzała się w pewnych aspektach. Tak więc myślę, że nawet najbardziej casualowi fani anime byli dzięki temu zaznajomieni z jednym z lepszych przedstawicieli gatunku Magical Girls. A teraz pozwólcie, że zadam wam pytanie. Co by było, gdyby twórcy Sailor Moon podczas tworzenia brali narkotyki, LSD, marihuanę, dopalacze i polali to wszystko alkoholem? Wydaje mi się, że ostateczna całość wyglądałaby mniej więcej tak. A więc, moi mili, dzisiaj pogadamy sobie o pewnym wyjątkowym anime, o bardzo wdzięcznym i wcale nie trudnym do wymówienia tytule Puella Magi Madoka Magica lub Mahou Shoujo Madoka Magica lub po prostu Madoka Magica albo po prostu Madoka, no jak zwał, tak zwał. Anyway, wiem, że jest to dość stara seria, ale tak się złożyło, że wciąż uważam, że jest kapitalna i praktycznie w ogóle się nie zestarzała. I wciąż mam dla niej ciepłe miejsce w moim wypchanym popkulturą serduszku. Tym bardziej, że była ona jedną z pierwszych, która zachęciła mnie do regularnego oglądania anime, zaraz po Attack on Titan. Pamiętam, że słyszałem o niej już znacznie wcześniej, ale wtedy jeszcze nie dopadła mnie mania na japońskie animacje, więc ją olałem. Ale po latach postanowiłem ją nadrobić i była to jedna z lepszych decyzji, jakie podjąłem, bo Madoka Magica okazała się być cudownym anime. Ale dlaczego? Co jest w niej takiego wyjątkowego? Cóż, przekonajmy się. Myślę, że najciekawszym elementem tego serialu jest jego początek. Bowiem zanim zacząłem go oglądać, słyszałem, że jest to historia dekonstruująca gatunek anime z magicznymi dziewczynami. Ale pierwsze trzy odcinki w ogóle tego nie odzwierciedlają, bo są one wyjątkowo słodziaśne. Na początku poznajemy dwie główne bohaterki, Madokę i Sayakę. Dwie uczynne uczennice japońskiego gimnazjum, które pewnego dnia spotykają inną uczennicę zwącą się Mami Tomoe, która opiekuje się małym zwierzakiem zwanym Kyubey. Nasza powierniczka magicznego kociaka, i tak wiem, że wielu twierdzi, że jest to szop, ale dla mnie to jest kot, bo łasi się jak kot, więc dla mnie to jest kot.
bo ja tak mówię, okazuje się być czarodziejką broniącą miasto przed straszliwymi wiedźmami. Po tym jak ratuje ona życie Madoki i Sayaki, obie także postanawiają zostać czarodziejkami i bronić u jej boku niewinnych ludzi. Na początku wszystko jest tu niesamowicie sielankowe, wręcz cukierkowe. Ot wygląda to na bardzo typową opowieść o czarodziejkach. Tutaj wszystko krzyczy do ciebie: ojej, czarodziejki, ale fajnie, będzie zabawa magią, będą śmieszne sytuacje, będzie walka ze złem, jej, wszystko będzie o, ajajaj, ała. Ta. Sęk w tym, że po trzecim odcinku sprawy zaczynają się komplikować i nasze dwie magiczne uczennice dowiadują się, że bycie czarodziejką wcale nie jest takie fajne i właściwie jest ostatnią rzeczą, jaką chciałyby zrobić, gdyby znały wszystkie konsekwencje. W tym momencie Madoka Magica pokazuje całe swoje mroczne oblicze. Jak wspomniałem, jest to opowieść pokazująca znacznie bardziej mroczne oblicze bycia czarodziejką. Tak szczerze, gdyby nie ta cała japońska estetyka, mógłbym przysiąc, że tą historię pisał Alan Moore. Bo podobnie jak w jego najlepszych opowieściach, mamy tu częste wywracanie tropów typowych dla gatunku do góry nogami. Przykładowo, nasz Kyubey pełni tu rolę magicznego kociaka, który obdarowywuje dziewczyny magicznymi mocami. Często w takich opowieściach taki zwierzak jest pomocnikiem głównych bohaterek. Tutaj niby częściowo tak jest, ale tak naprawdę jego intencje wcale nie są takie czyste i szlachetne. Chociaż ja od początku czułem, że z niego jest niezłe ziółko, dlatego że ciągle się uśmiecha. Serio, co by się nie działo, on ciągle ma ten kretyński uśmieszek na twarzy. No spójrzcie tylko, czyste zło. Zło. Przykład drugi. Zazwyczaj w tego typu anime mamy grupki magicznych dziewczyn, które razem walczą ze złem. Tutaj owszem, też walczą ze złem, ale jednocześnie walczą także między sobą i wiele z nich używa swoich mocy dla własnych, nie zawsze szlachetnych celów. No i powiedziałbym też o dość wysokiej cenie, jaką muszą zapłacić nasze dziewczyny za pozyskanie mocy. Ale nie chcę rzucać spoilerami, bo to anime ogląda się najlepiej bez żadnych spoilerów. Krótko mówiąc, jest to wyjątkowo posępne podejście do magicznych przygód czarodziejek. Zatem niekoniecznie sama fabuła jest tu kluczowa, ale to, jak nasze bohaterki reagują na ten cały magiczny bullshit. A powiem wam, że postacie w tym anime są naprawdę świetnie napisane i wręcz trudno mi stwierdzić, którą lubię najbardziej. Zatem może lepiej pojadę po kolei. Mamy tu na przykład wcześniej wspomnianą Sayakę, która bardzo stara się być dobroduszna i pomocna, tak samo jak Madoka.
Ale nie spoilując niczego, pod koniec serii powiedzmy, że te starania nie wyjdą jej na dobre. Mamy tu także Mami Tomoe, która jak dla mnie jest lekko niedocenioną postacią, chociaż trochę to rozumiem, bo tak naprawdę występuje ona tylko w pierwszych trzech odcinkach, po czym później zostaje wypisana z historii. Ale i tak ją lubię, głównie za jej podejście do bycia czarodziejką. Dla Madoki i Sayaki jest ona pewnego rodzaju mentorem i widać niemalże przy każdej okazji, że jest ona bardzo doświadczona w swoim fachu. Ale jednocześnie w pewnym momencie okazuje się, że niekoniecznie jest ona w pełni szczęśliwa i często czuje się mocno osamotniona. Ale mimo to stara się ona nauczyć nasze potencjalne czarodziejki nie popadać w rozpacz, być dzielnym, nie tracić głowy i żeby zawsze być gotowym na każdą ewentualność. Mamy też Kyoko, której z jakiegoś powodu nikt nie lubi, nie wiem dlaczego, bo co, bo jest wredna? Ale przecież zdziry są najlepsze, no co wy ludzie, no. Jest też Homura, co do której na początku nie byłem przekonany. Na początku prezentowała się ona jako postać zimna, zdystansowana i szalenie doświadczona. I wtedy pomyślałem, no nie, jeszcze jedna Mikasa. Znowu postać, którą jedyną cechą charakteru jest to, że jest badassem. Ale potem, po jednym odcinku, okazało się, że myliłem się. Jest to znacznie bardziej zniuansowana postać niż na początku sądziłem. No i na koniec jest jeszcze Madoka, która moim zdaniem jest najmniej interesująca z całego tego grona. To znaczy nie jest jakoś szczególnie bezbarwna, ale myślę, że na tle swoich koleżanek wypada ona dość blado. Tak naprawdę poza ostatnim odcinkiem nie robi ona zbyt wiele poza obserwowaniem wydarzeń. I właściwie jedyne co robi, to zastanawia się, czy zamienić się w czarodziejkę, czy nie zamienić się w czarodziejkę. Oto jest pytanie. No i musi ona także ciągle znosić Kyubeya zło, który cały czas za nią chodzi i mówi, no weź się zmień w czarodziejkę, no, no weź, no weź, no weź, no co ty Kiciusiowi odmówisz, no weź. Wydaje mi się, że jest ona kimś w rodzaju okienka dla widowni. I trochę szkoda, bo myślę, że skoro sam tytuł sugeruje, że jest ona główną bohaterką, to przydałoby się, żeby miała ona troszeczkę większą rolę. Na koniec nie można nie wspomnieć o jednym z ważniejszych elementów tego anime, który był główną siłą, która mnie do niego przyciągnęła. Animacja. I niekoniecznie chodzi mi o samą kreskę, bo ta jest całkiem okej, choć trzeba się do niej przyzwyczaić. Mam tu na myśli wszystkie sceny batalii z wiedźmami. Bowiem podczas każdego takiego starcia otoczenie, w którym przesiadują nasze bohaterki, drastycznie się zmienia i wszystko staje się dziwniejsze. W tych momentach wszystko zaczyna wyglądać jak jakaś wyjątkowo porąbana wizja na ostrych pigułach. Pojawia się tu masa symboliki i mamy tu naprawdę ostrą psychodelę.
And I love it! To jest cudowne, fantastyczne. Właśnie dla takiej psychodelii głównie oglądam anime. Więc jeżeli jesteście fanami lekkiej psychodelii o poranku, to Madoka Magica jest dla was pozycją obowiązkową. No więc Madoka Magica jest anime dość starym. To prawda. Ale czy to znaczy, że jest zbyt przestarzałe, aby je dzisiaj oglądać? Absolutnie nie. To wciąż jest fantastyczna seria z fantastycznymi, która ma świetnych bohaterów, świetny koncept, no i jest absolutnie bezbłędna pod względem wizualnym. No nie wiem jak wy, ale dla mnie to już wystarczy, aby uznać ją za klasyk. Nie wiem, czy fandom uznaje ją za klasyk, dla mnie na pewno takim klasykiem jest. Krótko mówiąc, właśnie dlatego, moi drodzy, Puella Magi Madoka Magica jest tak dobra.